Cześć, tu Kasia i witam Cię na porannej praktyce, która ma za zadanie doenergetyzować nas na nadchodzący dzień. Przepraszam. W sensie nie, przepraszam, mam nadzieję, że się uśmiechnąłeś. E, no, także wracając do powagi. Ma za zadanie doenergetyzować nas na nadchodzący dzień. Będzie to krótka, dynamiczna praktyka. Także nie przedłużając, zapraszam Cię na matę i dzisiaj wyjątkowo zaczynamy w pozycji stojącej. Także wstajemy sobie wszyscy. Stajemy na początku maty, palce, roz, znaczy stopy rozstawione delikatnie szerzej niż, niż połączone, ale węziej niż na szerokość bioder. Dłonie wnętrzami skierowane do sufitu, pośladki, brzuch, uda aktywne. Zamykamy oczy, głęboki wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Z wdechem dłonie góra, z wydechem skręt do prawej strony, biodra skierowane do przodu. Wdech, dłonie góra, z wydechem skręt do lewej. Wdech, dłonie góra, z wydechem skłon do dołu. Kolana mogą być ugięte, jeżeli to jest, jeżeli to są Twoje pierwsze ruchy o poranku. Wdech, półskłon, z wydechem dłonie na matę, przejście do deski, kolanka na matę, klatka do dołu. Wdech, klatka góra i z wydechem pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa do góry, uginamy prawe kolano, stopa, pięta ciągną mocno do pośladka, otwiera się biodro. I z wydechem przenosimy ciało do deski. Kolanko wysoko do klatki piersiowej. Trzy, dwa, jeden. Stopa między dłonie, lewe kolano na matę, grzbiet stopy mocno wbity w matę. Podnosimy się do góry, dłonie do góry i biodra schodzą nisko, pośladek nogi z tyłu aktywny, Anjaneyasana. Wdech, wydech. I z wydechem przekręcamy się do ugiętej nogi, odkładamy prawą dłoń na nogę z tyłu, wyciągamy lewy przód, lewy przód, lewy bok ciała, lewą stronę, o. I z wydechem lewa dłoń na matę, prawa dłoń do góry.
Teraz odstawiamy lewą stopę po ukosie, wycofujemy biodra i prawą nogę podnosimy do góry. Boczna deska wyciąga się, prawa dłoń nad uchem, bioderka wypychamy do przodu. I z wydechem dłoń na matę, kolano na matę. Podwijamy palce stóp i pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa góra, uginamy lewe kolano, pięta ciągnie do pośladka. I z wydechem kolano do przodu, mocno wypychamy się w łopatkach i stopa między dłonie. Lewe kolano na matę, grzbiet stopy wbity w matę, podnosimy się do góry, dłonie do góry i z wydechem opuszczamy biodra do dołu. Głęboki wdech tutaj, wydech. I z wydechem skręcamy się do ugiętej nogi z przodu, odkładamy lewą dłoń na nogę z tyłu, wyciąga się prawy bok ciała. I z wydechem prawa dłoń na matę, lewa dłoń do góry. Wycofujemy prawą stopę do tyłu i lewa stopa do góry, podnosimy ją w bocznej desce. Jeszcze nam tutaj prawe kolano pomaga na macie. I z wydechem wraca dłoń, wraca kolano. Klatka do dołu, wydech, wdech, pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem prawa stopa góra i z wydechem prawa stopa między dłonie, lewe kolano wysoko, wdech, dłonie góra i z wydechem skręt do prawej nogi. Odkładamy dłoń z tyłu na nogę z tyłu, wyciągamy lewy bok ciała i ręka z przodu ląduje na matę, prawa dłoń do góry.
Przekręcamy stopę z tyłu na zewnętrzną krawędź i podnosimy ostrożnie nogę prawą do góry. Jesteśmy tutaj w bocznej desce, próbujemy złapać równowagę. Można odłożyć stopę do pozycji drzewa bocznego, można podnieść stopę do góry, można spróbować wyprostować nogę. I ostrożnie odkładamy stopę za nami, odkładamy pośladki na matę. Wdech, podnosimy się do góry, do pozycji dzikości. I z wydechem ostrożnie wracamy do bocznej deski i przekręcamy się do deski tradycyjnej. Z wydechem chaturanga, wdech pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Nie wiem jak ty, ale <laughs> mi już oddech przyspieszył, już czuję, jak szybciej bije mi serce. Z wdechem lewa stopa do góry i z wydechem lewa stopa między dłonie, prawe kolano w górze, dłonie góra, wdech. I z wydechem skręt do ugiętej nogi z przodu, odkładamy dłoń z tyłu na nogę z tyłu. I z wydechem dłoń z przodu na matę, druga dłoń do góry. Przekręcamy stopę z tyłu na zewnętrzną krawędź i podnosimy lewą stopę do góry, albo do pozycji drzewa w bocznej desce, albo do góry ją podnosimy, staramy się doprostować. I teraz ostrożnie odkładamy stopę z tyłu za nami, pośladki na matę, wdech, wyciągamy się do pozycji dzikości, wydech. Z wdechem wracamy do bocznej deski i z wydechem tradycyjna deska. Chaturanga na wydechu, wdech pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Powtórzymy to krótkie flow raz jeszcze i później zwolnimy. Mówiłam, że dzisiaj będzie bardzo krótka, ale energetyzująca praktyka.
Z wdechem prawa stopa góra, z wydechem prawa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra i z wydechem skręt do nogi z przodu. Poszukaj jeszcze więcej spokoju, jeszcze więcej stabilizacji w ciele. Dłoń z tyłu na nogę z tyłu. Wyciągamy lewy bok, wdech. I z wydechem lewa dłoń na matę, prawa dłoń do góry. Przekręcamy się do bocznej deski. Ostrożnie, możemy podnieść prawą nogę do góry. I odstawiamy ją za nami, pośladki na matę. Wdech, pozycja dzikości. I z wydechem wracamy do bocznej deski. I dłoń na matę, stopa na matę, chaturanga, wydech. Wdech, pies z głową w górę. Z wydechem pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa góra i z wydechem lewa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra. I z wydechem skręt do nogi z przodu. Z wydechem lewa dłoń na nogę z tyłu, wyciągamy prawy bok. I z wydechem prawa dłoń na matę, lewa dłoń do góry. Przekręcamy się do bocznej deski na prawej stronie, podnosimy lewą nogę do góry, albo do pozycji drzewa w bocznej desce, albo prostujemy nogę do góry i z wydechem odkładamy ją za siebie, bioderka na matę. Wdech, wyciągamy się do pozycji dzikości i z wydechem wracamy do bocznej deski i do deski tradycyjnej. Chaturanga, wydech, wdech, pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół.
Z wydechem kolanka na matę. Duże palce stóp łączymy razem, odkładamy pośladki na pięty. Wyciągamy dłonie do przodu, czoło na matę, pozycja dziecka. Z wdechem podnosimy się do góry. Podnosimy pośladki z nad pięt, krzyżujemy nogi i odkładamy pośladki na matę. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Z wdechem dłonie góra i z wydechem skręt do lewej strony. Wdech, dłonie góra i z wydechem skręt do prawej. Wdech, dłonie góra, z wydechem dłonie wzdłuż tułowia. Zmieniamy skrzyżowanie nóg i przechodzimy dłońmi do przodu. Pośladki ciągle są przyklejone do maty. Zostajemy w skłonie.
Z wdechem przez okrągłe plecy podnosimy się do góry. Usiądę do Ciebie przodem. Z wdechem dłonie nad głową łączymy i z wydechem ściągamy dłonie do klatki piersiowej. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Podziękuj sobie za tą chwilę na matę, choć krótką, to bardzo intensywną. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś i życzę Ci pięknego dnia. Namaste. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za obecność na dzisiejszej praktyce. To była bardzo krótka, ale bardzo intensywna praktyka. Mam nadzieję, że odczułaś ją tak samo jak ja. Życzę Ci pięknego dnia lub jakiejkolwiek pory dnia, kiedy robisz tą praktykę. I co? Widzimy się na kolejnej praktyce. Jak masz ochotę napisać do mnie, jak czujesz się po, albo o coś mnie zapytać, to serdecznie zapraszam Cię na mojego Instagrama, pod którym działam, jak zwykle pod nazwą Z kawą na macie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!